Witajcie koledzy, mamy dzisiaj piątek, dzień koszowania na ostatnią trzysetkę w tym sezonie. To jest lot yy, numer trzynaście. Yy, postanowiłem tutaj zrobić gołębiom taki trening yy, motywujący, yy, połączony z takim lotem weselnym, można powiedzieć, bo puszczę samce i samice razem. Yy, No, robię ten trening z tego względu, że no to już jest koniec sezonu. Gołębie, wiadomo, nie zawsze zlatywały się równo na gołębnik. Zawsze było tak, że jeden z partnerów czekał na drugiego. To wpływa też na, na motywację gołębi do lotu. Poza tym no, gołębie, które były na maratonie, no to miały bardzo ciężki ten maraton, siedemset pięćdziesiąt kilometrów, fronty burzowe na trasie, więc no też leciały jedenaście godzin. Wiadomo, gołąb ma swoją też psychikę i, i, i też w pewnym sensie ten trening ma im tak odbudować te morale w tym względzie, że no to jest bardzo krótki lot, one od razu się będą widzieć z partnerem, więc no inaczej już będą podchodzić do tej jutrzejszej e, trzysetki. E, gołębie już tutaj trzymam około pięciu minut, zaraz je wypuścimy. E, wziąłem też samicę na klasyka, niech się przelecą. Swoją drogą ze dwie to chyba jeszcze nie były na treningu, bo one były głównie w rozpłodzie. Ale to będzie też taki test dla nich. Według mnie to nawet i gołębie z rozpłodu takie krótkie treningi powinny, powinny zrobić. Coś mi się tutaj nie podoba, te samce się zbiły mi tu. One powinny chodzić po klatce. No ruszać się. O, właśnie. Troszeczkę przeholowałem. Jest ich za dużo. Zaraz je wypuścimy, a tak z ciekawości jeszcze tutaj wam pokażę miejsce wypuszczenia. Są tu takie maszty oświetleniowe ze stadionu. One są widoczne z daleka, więc też to tutaj trening jest nakierowany też na te właśnie wysokie maszty, żeby, żeby to w pewnym sensie też był taki punkt orientacyjny gołębi, bo to jest miejsce przelotu, więc, więc te gołębie na pewno z daleka, jak zobaczą takie maszty, to, to jest szansa, że szybciej skojarzą po prostu miejsce, choćby nawet oderwania się od grupy właśnie dużej gołębi w kierunku domu. Stadion ten jest takim, można powiedzieć, fenomenem na skalę wręcz światową. O, jak widzicie, obok stadionu tam są już silosy na zboże, a tu już jest szczere pole.
Jeżeli poznajecie ten stadion, to piszcie w komentarzach. Jestem ciekawy, czy wiecie, gdzie jestem. Dobra, puszczamy te gołębie, nie będziemy czekać. Pierwsze idą samice. Poszły samce. One będą szły w kierunku słońca, więc pewnie będzie ciężko. O, tutaj mnie jeden zbombardował. Co za... Chyba mu się nie spodobał trening, bo centralnie oberwałem. Połączyły się w stado. Nie będę czekał, bo też spieszę się do pracy, więc do zobaczenia w gołębniku. Witam już w gołębniku. O, jak widzicie, pełne poruszenie. Yy, oczywiście nie otwarłem cel gołębiom, bo to tym razem nie jest taka stuprocentowa imitacja zlotu. To jest jeszcze tym bardziej, że dzisiaj dzień koszowania, także one dosłownie chwila, moment i będą rozdzielone. Tutaj tylko jednej parze otworzyłem, bo ten samiec został wyeksmitowany przez Krasego, to jest ta cela tutaj niżej. No nie da się jej otworzyć, bo Krasy ją zajmuje i ten samiec też jest taka dupa wołowa, za przeproszeniem. I do czwartego lotu miał tą celę tutaj na dole, więc robił konkursy, miał cztery konkursy, nawet byłem zaskoczony, zadowolony jego postawą, tak to nazwę. No ale po czterech lotach Krasy, bo Krasy ma celę wyżej, no wyeksmitował go i, i on tak cały, cały czas się tutaj szlajał, ale na maratonie zginął tutaj taki samiec i on sobie tutaj zajął tą celę. E, tylko, że no, zostawiłem mu otwartą, żebyś tak zmotywował, można powiedzieć, e, po treningu. Ale tak jak mówię, on tak zawsze chodzi swoimi drogami i on nawet jeszcze nie wszedł tam lata po dachu ze swoją samicą. E, koledzy też, e, żeby nie przedłużając, bo zaraz muszę rozdzielać gołębie, chciałbym wam pokazać swojej roboty odświeżacz, tylko spryskiwacz mi się troszkę schrzanił, ale widzicie, taka mgiełka. Ja to robię gołębiom, to jest bardzo dobra rzecz na upały. Z czego to robię? To jest zwykła woda, wiadomo. Polecam wam, jest taki środek w sumie różnych firm. Można sobie to kupić No, pod kilkoma nazwami, ale bazą tego produktu, można tak to nazwać, jest taki, takie mleczko z eukaliptusa, z mięty. No tam są jeszcze różnego rodzaju olejki eteryczne dodawane do tego. I to jest stosowane, musicie to szukać po prostu dla kur. To jest dla kur, dokładnie stosuje się to na fermach drobiu, przede wszystkim w okresie takich wzmożonych upałów. I czemu to służy po prostu? No, na upałach gołębie, czy to ogólnie ptaki, wiadomo, chcą się schłodzić, więc wtedy się wentylują. Mają otwarte dzioby, wiecie, o co chodzi po prostu. I się wentylują. I bardzo często u hodowców pojawia się tak zwany suchy katar. A z czego to wynika? Z tego, że no, gołębie intensywnie się wentylują, wiadomo, ze względu na upał. Wysuszają sobie błonę śluzową układu oddechowego, a błona śluzowa to jest taka naturalna ochrona przed bakteriami. No i automatycznie jak ją wysuszą, to, no to mają właśnie problem z drogami oddechowymi. I można ten środek podawać do wody, można, ja kiedyś nawet podawałem na karmę, ale teraz no, tych środków się dużo daje gołębiom do wody, nie chcą specjalnie pić. Ten środek też jest właśnie i też stosowany jest na fermach drobiu w formie takiego, o, o właśnie, natrysku. To też jest dobre z tego względu, że tutaj jak mam w gołębniku yy, wilgotność powietrza pokazaną. Jeżeli ona schodzi poniżej czterdziestu, to też automatycznie zraszam to powietrze, żeby te gołębie nie miały za suchego powietrza. Dodatkową do, zaletą tego mleczka dla drobiu jest to, że ułatwia ono jakby gołębiowi funkcjonowanie, gołębiowi zresztą czy kurom, w takim środowisku, gdzie jest dużo pyłu. Wspomaga właśnie produkcję też tej naturalnej błony śluzowej i dzięki temu gołębie lepiej sobie radzą właśnie z tym kurzem, który, który się unosi. No nie oszukujmy się, mimo że jest sprzątane, no to zawsze się on pojawia. Ja tutaj tym, w tym roku, no niestety ja dojeżdżam do gołębi codziennie, <clears throat> nie miałem tyle czasu. Jak widzicie, cele są niesprzątane, to też wpłynęło w pewnym sensie na wyniki, ale, ale ja i tak jestem, nie jestem na etapie yy, formułowania drużyny mistrzowskiej, tylko na etapie selekcji gołębi, więc w, w pewnym sensie, no tak naprawdę sezon ten ma na celu wyodrębnić yy, najlepsze gołębie i, i yy, z kolei później wyodrębnić najlepsze rodziny i, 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 i finalnie no Coś zaczynam, że tak powiem, zgłębiać bardziej temat prowadzenia gołębi w linii. No i będę chciał finalnie stworzyć z trzy do pięciu rodzin takich linii moich gołębi. No. Po sezonie pokażę wam właśnie, w jaki sposób ja, ja, to, ja to robię. Ja, ja to robię, ja to mam zamiar zrobić. Koledzy, na tą chwilę to tyle, bo już widzę, że mi się tutaj gołębie zaczynają parzyć, a to nie jest wskazane przed lotem. One, one jednak muszą, nie mogą się wyładować w ten sposób, że, że tak powiem, bo to jest głównie właśnie ich motywacja do przylotu. A dzisiaj mamy koszowanie. Więc kończę, trzymajcie za nie kciuki. Mam nadzieję, że ten lot treningowy troszeczkę bardziej je zmotywuje i, i, i jakoś ten lot fajnie, fajnie wyjdzie. Także do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.